Witajcie! Hałas. Dzisiaj taki temat. Temat taki mało, taki omijany. Zauważyłem, że na grupach wszędzie nikt nie pyta się, jakie dobre zatyczki, jakie dobre słuchawki kupić, jak uchronić się przed negatywnym wpływem hałasu. W ogóle większość ludzi młodych, którzy, których zaczyna swoją karierę w takim, właśnie w tym przemyśle, nawet nie jest, nie ma w ogóle pojęcia, jak działa hałas na nasz, na nasze ciało, na, na nasze zachowanie i wszystko. Dzisiaj chciałem troszeczkę tak Wam powiedzieć, jak to wygląda. Przede wszystkim musicie wiedzieć, jakie, jakie, jakie skutki, jakie skutki prowadzi praca w długotrwałym hałasie. A co to w ogóle hałas? Hałas y, można różnie, różnie to określić. Dla jednego hałas to wiadomo, to jest jak damy wieżę na fulla, a dla drugiego tylko troszeczkę muzykę podkręcimy. Są normy, normy w Polsce, nie wiem jak to za granicą, ale w większości ludzi tak stosują się, że po, powyżej osiemdziesięciu pięciu decybeli, jeżeli to jest długotrwały właśnie hałas, po, powyżej, powyżej tego należy, należy właśnie już stosować jakąś ochronę słuchu jednorazowo tam sto dziesięć, czy tam chyba do stu trzydziestu pięciu na dzień to tam jest dopuszczalne, ale no wiadomo, jak ktoś gdzieś młotem walnie czy co, ale ci, co już y, troszeczkę się zagłębili w, ten, w tę charakterystykę tego zawodu, y, ci, co już trochę pracują, wiedzą, że, że jest hałas cały czas, że warto jest coś y, używać. Jeżeli nie używacie, to dzisiaj troszeczkę Wam powiem, dlaczego warto. Y, ja powiem Wam, że zaczynając swoją pracę, y, nie było nakazu noszenia, noszenia ochrony słuchu, żadnych zatyczek, żadnych słuchawek, niczego. I yy, wracając do domu, już to mówiłem w jakimś filmiku na pewno, nie raz, ale przypomnę jeszcze raz, wracając do domu, byłem, yy, no dźwięczało mi w uszach jeszcze przez dwie trzy godziny yy, i, i, i to było naprawdę, naprawdę irytujące, a wręcz, wręcz yy, nie podobało mi się to bardzo. To była rzecz, która mnie zniechęcała do powrotu na następny dzień do tego zakładu. Kilka miesięcy później wprowadzili, wprowadzili zatyczki obowiązkowo dla wszystkich. Na początku wszyscy się bronili, ale w konsekwencji wszyscy zaczęli nosić. Znaczy, no nie wszyscy, zdarzają się, zdarzali się też ludzie, którzy nie nosili, bo byli nieprzyzwyczajeni. No co, co niestety rzutowało na ich, na ich jakość słuchu. Po prostu byli na pół głusi. Znałem takiego chłopaczka, był rok ode mnie starszy, wtedy miał ze trzydzieści lat. To już chyba miał pięćdziesiąt procent uszczerbku słuchu. Trzeba było nieraz powtarzać do niego wielokrotnie, bo on nie słyszał. Pracował cały czas, cały czas bez zatyczek, bo on mówi, że w zatyczkach nic dopiero nie słyszał. Ja bez zatyczek nie słyszę w hałasie, bo mnie ten hałas rozprasza. Jak zatyczki założę, to dopiero kogoś słyszę. Eee, Więc, więc wiem, e, znaczy, no dziwi, dziwi mnie to, ale jak ktoś nigdy nie pracował, no to, no to e, rozumiem. E, jeszcze do dzisiaj znam, znam, znam chłopaków, którzy muszą wyciągnąć, żeby coś usłyszeć. Ja w zatyczkach się nauczyłem spawać, w zatyczkach e, zacząłem, zacząłem praktycznie całą swoją karierę e, i już jestem tak przyzwyczajony, wchodzę na, na halę, nawet jak w domu coś robię, słuchajcie, szlifuję szlifierką, mam ze sobą zawsze zatyczki, zaraz je pokażę, jakie mam, ale to za chwilę zakładam te zatyczki w uszy i sobie dopiero szlifuję. Ostatnio szlifowałem sobie e, swoje, sw-, sw-, coś tam swojego i a, huśtawkę, huśtawkę sobie szlifowałem, żeby nową farbę położyć, no to tak szczotką drucianą nie chciało mi się ręcznie, no to wziąłem szlifier-, na szlifierkę szczotkę drucianą i słuchajcie, no i zaczął mi tak dźwięczeć w tych uszach, że, że yy, po, po prostu poszedłem i założyłem te zatyczki i całkiem inna, inna opcja. Powiem wam, że okropnie się czułem z tym, z tym piskiem w uszach. Więc yy, zacznijmy w ogóle od początku, e, jakie są skutki. E, to, że wiadomo, będzie, będzie wam tym piszczeć w tych uszach i boleć was głowa, to to jest normalne. No chyba każdy o tym wie, że nawet jak pójdziecie gdzieś na jakąś imprezę, jak długotrwale, e, siedzicie ileś godzin, wali ten basy, wszystko, ta muza y, jest bardzo, bardzo głośno, później was boli głowa. Nie każdy tak ma, ale, ale dużo ludzi tak reaguje na to, że boli głowa. Nawet, nawet yy, spotkałem się z ludźmi, którzy na imprezy swoje właśnie stopery nosili z zatyczki do uszu, żeby właśnie ten, ta muza trochę cichsza była. Fajne rozwiązanie, no bo póki jest się młodym, to te, wiadomo, to się nie zwraca na to uwagi, ale, ale te, te uszy, tak jak kiedyś mówiłem, i oczy zostaną wam na całe życie, więc warto właśnie za młodych lat dbać o nie. Eee, przede wszystkim właśnie to, co powiedziałem, ból głowy i, i, i ten, e, no i ten, ten, te piszczenie w uszach. Eee, człowiek tak samo jest, taki chodzi przy długotrwałym. To jest, to, to jest wszystko, słuchajcie, to nie jest tylko mój wymysł, to to po prostu badania latami, latami były robione badania i do, do dnia dzisiejszego są badania na temat właśnie wpływu hałasu na ludzkie ciało i ludzkie, ludzkie e, zachowanie. Ludzie są bardzo rozdrażnieni. Słuchajcie, to też jest, jesteście rozdrażnieni, agresywni. Naprawdę agresja wzrasta przy długotrwałym przebywaniu właśnie w tych, w tych mm, pomieszczeniach, gdzie jest właśnie wysoka częstotliwość tego hałasu. E, słuchajcie, zaburzenia snu się ma, no naprawdę. E, przychodzi się do domu i, i to, to wszystko w was jeszcze chodzi. E, i nawet, nawet problemy później jakieś wewnętrzne, jeszcze inne, jak układy tego układu krwionośnego, z krążeniem ma się problemy z sercem, ze wszystkim. Słuchajcie, to możecie, możecie mi nie wierzyć, ale jeżeli ktoś naprawdę na serio bierze się za to wszystko, to poczytajcie sobie. Jest mnóstwo różnych artykułów, jakie skutki e, są tego właśnie długotrwałego przebywania w hałasie. Dekoncentrujecie się, wyda-, w, w, wasza wydajność w pracy też spada, nie umiecie się skupić, to to wszystko właśnie przez to, przez ten hałas. Więc warto, naprawdę warto sobie, jeżeli pracodawca was, no, pracodawca nie, nie, nie zapewnia wam takich środków ochrony, to albo, albo sami sobie coś zakupcie, albo pójdźcie do niego, powiecie, że jest taka sytuacja, jak nie możecie go tam, wiecie, donieść na niego do inspekcji pracy, żeby kontrolę zrobili, sprawdzili, jaka jest, jaki jest hałas w tym zakładzie. W tych malutkich zakładach tak nie ma, ale mówię, sama szlifierka, nie, nie powiem wam, ile szlifierka ma. Mówią, że szlifierka ma chyba poniżej, poniżej tych, e, poniżej tego stanu, nie, chyba nie, powyżej, ale szlifierką nie pracujemy dwadzieścia, przez osiem godzin, tylko po trochę, więc to jest tam w tolerancji. Ale ja nie lubię, ja nie lubię jak, jak szlifuję, to jest, to jest duży dla mnie hałas, wolę zawsze te zatyczki wsadzić. E, tak jak mówię, do dnia dzisiejszego e, mam czterdzieści lat prawie i do dnia dzisiejszego mam bardzo dobry słuch, bardzo dobry wzrok, dzięki temu, że cały czas, cały czas pilnuję tego i tak jak wam mówię w tych wszystkich filmikach, to jest najważniejsze, żebyście sami o siebie zadbali, bo jak wy o siebie nie zadbacie, nikt o was nie zadba, każdy ma w, w dupie, jak nie wy, to kto inny, tak zawsze tak pracodawca mówi. Jesteśmy tylko numerami, więc to tylko i wyłącznie od nas zależy. Słuchajcie, jeżeli, jeżeli naprawdę już się zdecydujecie, że chcielibyście sobie dbać o ten, te uszy, o, o ten słuch, słuchajcie, można zawsze najpierw pójść, no w Polsce to jest tutaj inaczej niż tutaj, jak, jak ja jestem w Holandii, w Holandii nie ma te, takiego czegoś, ale w Polsce są okresowe badania, więc jako spawacze i spawaczki, jako osoby pracujące w ogóle w zakładach metalurgicznych, gdzie właśnie robi się, pracuje się z metalem, właśnie gdzie, gdzie używa się młotki, szlifierki. Takie zakłady są w szczególności właśnie pod lupą, jakby to patrząc, i przy okresowych badaniach, jak już wiecie, sprawdza się słuch. Idzie się do tego lekarza, podłącza was pod taką aparaturkę, prawda, i tam, i tam pś, bardzo cichutko, coraz ciszej, coraz głośniej, od, od najcichszego do coraz głośniejszego taki dźwięk idzie i wtedy reagujecie, kiedy, kiedy, yy, no, jakby to powiedzieć, kiedy już usłyszycie i w, na tym, na tym właśnie bazują, że yy, sprawdzają wasz słuch. Starsze osoby, yy, wiem jak to było z doświadczenia, że ci, yy, co pracowali tam już wiele lat, już mieli blisko emerytury, oszukiwali, słuchajcie, naciskali. Yy, Nie wiem po co to było, znaczy po co to było. Bali się po prostu, że stracą pracę, że nie dostaną papierka, że są zdolni do pracy i ich po prostu zwolnią. Pracodawca yy, nie może chyba zwolnić, nie wiem jak to w Polsce wygląda, ale yy, musi ci zapewnić inną pracę. To nie jest tak, że was zwolni. Przede wszystkim jak macie stały kontrakt, bo wiadomo, jak jesteście na jakichś śmieciowych umowach, no to jest gorzej, no to trzeba kombinować. E, niestety tak wygląda rzeczywistość. E, ale, ale może, można inną, inną pracę gdzieś znaleźć. E, gdzie może, gdzie może trochę mniej tego hałasu, żeby go całkiem już sobie tam nie zniszczyć. Słuchajcie, przeważnie to no ci, co tam chodzili, to byli, właśnie były osoby, które nie, słu- nie stosowały ochrony słuchu, bo na przykład przez, e, jak zaczynali swoją pracę czterdzieści lat temu, to nikt tam, nikt tam nie wymagał właśnie, żeby stosować jakieś stopery czy tam słuchawki, bo też są słuchawki. Ciężko by było właśnie w przyłbicy, żeby mieć takie wielkie słuchawki i zamykać. Chociaż teraz już technologia tak poszła do przodu, że te słuchaweczki są fajne. Widziałem, widziałem nieraz fajne takie płaskie słuchaweczki, które można założyć. Jeżeli ktoś nie lubi zatyczek, założyć sobie takie płaskie i sobie po prostu z przyłbicą razem to będzie współpracować. Jeżeli nie, słuchajcie, można sobie kupić stopery, to tak wszyscy mówią stoperki, to stopery właśnie do, do uszu, które, które wytłumiają, wygłuszają. Jest tego naprawdę mnóstwo na rynku. Ja mam to szczęście, że w tej pracy, co ja jestem, no nikt nie lubi tych stoperów. Słuchajcie, pamiętam, byłem w Polsce, to takie twarde dawali badziewia, nie, to taka jak, jak, jakaś pianka taka, to w ucho wsadzało się, to bolało, to trzeba było wyciągać, jakoś rolować, żeby to w ogóle się dopasowało do ucha. Teraz w mojej firmie jest całkiem inaczej. Mamy w ogóle słuchawki, słuchawki z zatyczki dopasowane do, do, do indywidualne, indywidualnie do każdego ucha. Czyli każdy ma swoje słuchawki, które jest odpowiednio tam wyprofilowane. Zaraz Wam pokażę. Wiele firm w Holandii to stosuje. Rozmawiałem z niektórymi chłopakami, którzy tu już dużo, dużo lat są i oni mówili na przykład, że takie, takie zatyczki kosztują między osiemdziesiąt a sto euro. Ktoś teraz powie, o, ojejku, no to czterysta złotych, czterysta pięćset złotych dać za, za zatyczki, to, to naprawdę bardzo dużo. Ale to są zatyczki, które możecie już mieć normalnie na, nie wiem, na dziesięć lat, no na, na całe życie. To się nie zużywa. E, Tutaj Wam pokażę. E, To to w takim czymś, nie będę reklamował, e, przez jaką firmę to jest. Po prostu pokażę Wam tak, jak to wygląda. E, Jeżeli ktoś by chciał się dowiedzieć, jaka to firma, gdzie sobie można takie coś załatwić, to zapraszam do, do wykupienia pakietu na moim kanale, gdzie mm, są konta V I P, mm, gdzie można bezpośrednio ze mną pisać i dowiedzieć się trochę więcej niż tu, co udostępniam tutaj za darmo. E, Po to właśnie to zostało e, zrobione, wspomaganie mojego kanału, że jeżeli ktoś chce, ktoś chce na moim kanale dowiedzieć się więcej, bo i tak bardzo dużo przekazuję Wam wiedzy normalnie, ale jeżeli ktoś chce więcej wiedzy, może wesprzeć mój kanał. Pakiet, pakiet, dwa pakiety są i, i może sobie nawet ten najtańszy pakiet wykupić, w którym odpowiadam bezpośrednio na, na komentarze tak samo, albo pakiet troszkę droższy, w którym może komunikować się ze mną na kontach społecznościowych, na przykład na Facebooku, bo mam Facebooka.
I, i, i śmiało wtedy postaram się Wam doradzić, gdzie można takie coś sobie kupić. Jak nie, możecie sobie w internecie poszukać e, indywidualne e, zatyczki e, czy indywidualne stopery do uszu i też Wam może wystąp-, wy, wyskoczy to. Słuchajcie, to jest takie pudełeczko, tu się otwiera, no pudełeczko, to jest taka szmatka. Słuchajcie, i dostajecie w zestawie tutaj szmatka, jest jakieś tam do czyszczenia, mniejsza z tym, ale dostajecie takie dwa stoperki, słuchajcie, nawet tu jest ładnie podpisane, jest takie mądrze zrobione, bo jeden jest czerwony, drugi jest niebieski, tutaj zielony, e, ale jest napisane, e, jak wam tutaj bym pokazał, o, chyba nie zobaczycie, bo to rozmazuję, ale jest napisane tutaj e, right, tak, e, skrót R, czyli right, and L left, tak, to wszyscy wiedzą, więc nie ma co się pomylić, już później człowiek wie, że która jest która, więc to wygląda tak, o, słuchajcie, widzicie? Widzicie, jak to wygląda? Z każdej strony wam pokażę, patrzcie. Widzicie? To jest taka krzywka, która wam wchodzi prosto do ucha, aż tak się wygina. Je po prostu wsadzamy, słuchajcie, wsadzamy tak i przekręcamy i patrzcie. Patrzcie, widzicie? Elegancko, ale nawet nie czuć. Eee, Później jeszcze raz przekręcamy i to wychodzi. To po prostu fajnie te, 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 te zatyczki są tak wyprofilowane, że wchodzą idealnie w ten kanalik w waszych uszach. Nie wylatują, bo, bo zwykłe zatyczki, jak ktoś używa, to wie, że one wylatują. Te nie wylatują w ogóle, słuchajcie, bo one są tak skonstruowane, że one wchodzą do ucha. Jak ich nie wyciągniecie, to one wam nie wypadną. Nawet jakbyście na głowę wstali. Więc fajna sprawa, słuchajcie, to one naprawdę dużo kosztują, no bo no to jest sporo, jak nawet na Polskę, e, pa, nawet tu na Holandię, ale jeżeli ktoś przeliczy to na złotówki, to naprawdę jest bardzo dużo. Ale słuchajcie, są dwa rodzaje, są miękkie i twarde. E, tutaj mają jeszcze dodatkowo taki, widzicie, dziureczkę, e, żeby, żeby, żeby tutaj trochę powietrza na przykład doszło, możecie sobie tu odkręcić, odkręcić i będziecie słyszeć więcej, albo zakręcić i będziecie słyszeć mniej. Fajna sprawa, mówię, są miękkie i twarde, można sobie i takie, i takie zrobić, kto woli. Ja sobie akurat wziąłem miękkie i to akurat nie musiałem z własnej kieszeni, akurat moja firma to zasponsorowała, super sprawa. One praktycznie są dożywotnie, słuchajcie, one nie, tam nie ma co się zniszczyć, no bo w uchu nie macie, to nie jest metal, że będziecie o to szarpać, to jest wszystko mięciutkie, więc wsadzacie, wyciągacie, normalnie myjecie to pod wodą. Słuchajcie, można to umyć, można, no nie ma problemu z niczym, co nie? A takie wiadomo, zwykłe zatyczki kosztują liczby dwa złote tam, czy, czy ile, czy nawet taniej. E, I, i no jednorazowego użytku i to wyrzucacie, albo tam parę dni unosicie, jak to tam woli. E, no i ani tego nie wyczyścicie, ani nic i następne, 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 więc w perspektywie czasu to się bardziej opłaca. Jeżeli to przeliczycie e, na przykład codziennie jedne, jeden, jedne te zatyczki i to tak w perspektywie kilku lat, no to to wam się zwróci ohoho, wiele razy. A poza tym jaki komfort, jaka wygoda noszenia, noszenia takich zatyczek. Warto jest naprawdę zainwestować. E, warto naprawdę kupić sobie takie zatyczki i chrońcie ten swój słuch, bo e, Bo tak jak Wam powiedziałem, jeżeli sami o to nie zadbacie, nikt o to za Was nie zadba, a może macie po prostu dużą firmę, która by też zaczęła dla Was takie rzeczy robić. Przyjeżdża tu taki pan, słuchajcie, to przyjeżdża taki pan, siadacie sobie na foteliku, on Wam wsadza takie, oj, to takie, to wygląda jak plastelina, taka kulka, wsadza Wam to yy, i to, i to, ja nie wiem, to tak, to, to, to tak wygląda jak jakaś taka formalina, on, no nie formalina, tylko właśnie plastelina, wsadza to, siedzicie z tym, nie wiem, dziesięć minut, pięć minut, jak to troszeczkę stwardnieje, on to z czymś później tam chyba miesza, właśnie, żeby, żeby to stwardniało i później Wam powolutku wyciąga i na podstawie tego bierze Wam, robi odlew. Słuchajcie, naprawdę super sprawa, ten pan naprawdę, ta osoba, która to wymyśliła, naprawdę jest mistrzem świata. Właśnie o to chodzi, żeby, żeby nam, specjalistom w danej dziedzinie, pomagać jak najbardziej. Już wymyślili, tak jak kiedyś już o tym mówiłem, przyłbice z nawiewami, właśnie z filtrami, dzięki, dzięki nim nie wdychamy tego całego świństwa. Wymyślili właśnie zatyczki do uszu, które, które powodują, że czujemy się bardziej komfortowo, leżą fajnie w uszach, nie cisną, nie wylatują. To jest naprawdę następna super sprawa. Ubrania, przecież ja pamiętam ubrania lata temu, to była zwykła szmata. Teraz kurteczkę możecie sobie kupić, skórkę taką, że nie jeden do kościoła mógłby w niej pójść, słuchajcie. Bo to naprawdę, naprawdę jest e, naprawdę fajne, fajna rzecz. Teraz to, na, to, to kosztuje naprawdę pieniądze, ale to jest jakość i to jest na pewno wasza ochrona. Będę następny odcinek robił e, może troszeczkę o kosmetykach dla, dla spawaczy. Słuchajcie, no nie śmiejcie się, nie śmiejcie się, ale e, o to też trzeba, właśnie o tym też trzeba myśleć, trzeba wiedzieć, jak zadbać o swoją skórę, jak zadbać o włosy, o wszystko. Słuchajcie, więc E, po prostu czekajcie, czekajcie, coraz więcej filmów idzie. Dla tych wszystkich, co dzisiaj dopiero zaczęli oglądać mnie i po raz pierwszy oglądałem ten filmik, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeszcze dużo, duża, długa, długa, długa droga jeszcze przed nami, jeszcze dużo tych filmów będę dla Was dorzucał, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. Na pewno będę jeszcze, jeszcze dużo mówił w przyszłości, trochę więcej praktyki, e, filmiki o innych ciekawych rzeczach, trochę więcej praktyki, może zacznie się niedługo. E, wszystko, wszystko idzie w dobrą stronę, przygotowuję się do tego. E, mam nadzieję, że pomógł Wam ten filmik. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że naprawdę słuch też jest tak samo ważny jak wzrok. I, i jeżeli, jeżeli e, zamierzacie całe życie pracować, albo jakiś nawet ileś tam lat e, w, w tym pięknym zawodzie, jakim jest spawacz, no to, no to Nie bójcie się, nie bójcie się inwestować, nie bójcie się wydawać pieniędzy. Warto jest zapłacić trochę więcej, ale mieć naprawdę porządny produkt, który, który w przyszłości na pewno, na pewno Wam to, no tak, tak, tak się, w przyszłości Wam ten produkt się zwróci, e, nawet jeżeli na początku wydacie dużo, dużo. E, Okej, myślę, że to na dzisiaj będzie wszystko. E, pozdrawiam wszystkich serdecznie. E, i do następnego. Trzymajcie się, cześć.